Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu wyjaśnię, jak rozegrałem A N C, czyli Anchor Protocol. Wstawiałem na samym początku, kiedy otwierałem pozycję. Screen wyglądał w ten sposób, że nie było widać nawet cen, było widać sam wykres, czyli tutaj ten okres wzrostu. Chodzi mi głównie o to, że było widać to, co potrzeba, czyli pionowy wzrost, później płaska korekta. I tego właśnie szukamy. Czegoś, co bardzo silnie rośnie, czyli wykazuje pozytywny sentyment, a później mamy płaską korektę, czyli poziom jest utrzymany. Ten popyt, który ma trzymać i kupuje, cały czas tutaj jest widoczny na rynku. Następnie mamy znów praktycznie pionowy wzrost, znów płaska korekta, znów pionowy wzrost. Tutaj już korekta jest większa, ale mamy zejście do połowy tego wzrostu. No i moment euforii, czyli olbrzymi wzrost. I dopiero po tej euforii, czyli dojściu do powyżej sześćdziesięciu centów, gdzie zaznaczam, kupowałem przy piętnastu centach, dopiero później, kiedy już mieliśmy korektę, po korekcie zamknięcie pozycji, a tak naprawdę zamknięcie osiemdziesiąt procent wielkości pozycji, a dwadzieścia procent nadal tutaj jeszcze trzymam na takim tokenie, póki ma ten pozytywny sentyment. I teraz najlepsze jest to, że pojawili się ci, którzy zarzucają, że nie wstawiłem tutaj w tym momencie, momencie zakupu właśnie tego tokenu A N C. Natomiast wszystko jest wstawione na Twitterze. Można to sprawdzić. Także tutaj wejdźcie sobie na Twittera. Oczywiście to już jest historia, czyli mniej więcej zakup po piętnaście centów, wyjście po czterdzieści pięć, czterdzieści siedem akurat wychodziłem tutaj z tego A N C, czyli nawet bez lewarowania jest tutaj dwieście procent zysku. Z lewarowaniem jest to dwa tysiące procent, bo zauważcie, tutaj na tej giełdzie mamy lewar dziesięciokrotny. Nie piramidowałem akurat, a mogłem to zrobić. Natomiast teraz przygotowywuję się do rozegrania na zupełnie czymś innym. Też to w sumie pokazywałem. Żeby nie robić sygnałów, no to właśnie będę wstawiał mniej więcej tylko i wyłącznie takie urywki, gdzie nawet nie widać tych cen. Natomiast będę pokazywał, co robię na tym rynku. Także sygnału żadnego tutaj nie ma, natomiast moment wejścia jest pokazany.
Akurat wracając jeszcze do A N C, to inne krypto z tego ekosystemu, czyli Luna czy też U S T, stablecoin, nie zareagowały zbytnio, bo U S T tutaj nie miało zbyt pozytywnego sentymentu. W tamtym czasie była tam taka lekka podbitka jedynie. Tutaj, żeby się przelogował ten wykres, no to trzeba odświeżyć. Także U S T tutaj trzydziestominutowy interwał, tylko lekkie podbicie, później totalnie taka konsolidacja dosyć wąska, z tego względu, że wcześniej była tutaj o wiele większa ta zmienność. Teraz praktycznie jest to rynek totalnie martwy na tym stablecoinie. Do Pega no, na razie nie ma szans, żeby tutaj doszło. W sumie autor Do Kwon porzucił ten projekt, robi sobie forka, robi Luna dwa zero. Wejdźmy na samą Lunę. Na Lunie też zbytnio nie dzieje się zbyt dużo. Można powiedzieć, że tylko mamy podbicie sto procent w górę po okresie większych spadków. Także no nawet jeśli weźmiemy te spadki z siedemdziesiąt końcówka do tych dziesięciu, no mamy minus osiemdziesiąt kilka procent. No i tutaj tylko takie w sumie dwa podbicia. Natomiast cały czas jest jeszcze swing spadkowy. Z tego względu, że po prostu mamy tutaj korekty. No i te w sumie już korekty się powtarzają. Nawet teraz korekta się praktycznie powtórzyła tutaj. Jeśli sprawdzimy tutaj ten zasięg, to nadal nie jest to przebite. Także w czasie jest to teraz rozłożone bardzo mocno, wypłaszczone. No i tutaj nic się nie dzieje, póki nie przebijemy przynajmniej tej końcówki dwadzieścia pięć, czy też tutaj trochę niżej dwadzieścia trzy, no to nie ma nawet co myśleć o jakichś większych ruchach. Rynek jest zbyt mało zmienny aktualnie. Przejdźmy jeszcze do Bitcoina. Natomiast co do Bitcoina, no to ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. Zmienność po prostu jest też bardzo niska. Ani nie jesteśmy w swingu wzrostowym, ani w swingu spadkowym. Teraz jesteśmy, można powiedzieć, w takim okresie zawahania na tym rynku. Z tego względu, że największa korekta akurat mamy ją tutaj, od tych spadków z czterdziestu ośmiu tysięcy.
czyli mniej więcej wynosi cztery i pół. Jeśli tą wartość sobie tutaj odmierzymy od dołków, no to krawędź mamy na poziomie w okolicach trzydzieści tysięcy dziewięćset. Także póki co ten swing spadkowy jest nadal tutaj jeszcze zachowany. A od dołu już mamy taki początek swingu wzrostowego, czyli mniej więcej tutaj ta wartość. Tutaj mamy korektę w takim ruchu odbijającym od dołka, wierzchołek, dołek, znowu kolejny wierzchołek. No i skoro tak, no to możemy tutaj sprawdzić, że mieliśmy krawędź, odbicie, tutaj znowu wierzchołek, także target. No i znowu tutaj trochę większa jest ta korekta. Można to też odmierzyć. Ma wielkość dwa tysiące pięćset. I teraz od szczytu mniej więcej tutaj jest krawędź. Krawędź przebiega na poziomie dwadzieścia osiem dziewięćset, trochę poniżej dwudziestu dziewięciu. No i zauważcie, tutaj już pierwsza reakcja, akurat nie było dojścia, ale było odbicie bardzo blisko. Tutaj trzykrotnie próba przebicia, odbicie, w końcu tutaj znów odbicie. No i tutaj znów takie już dwie próby odbicia. Także tyle pod względem zasięgów. Jeszcze można sprawdzić tendencję ogólną. Tendencja tutaj od tych czterdziestu ośmiu tysięcy do w sumie tutaj jest dwadzieścia sześć tysięcy siedemset, ale jest to wykres dolara tetera. Dolar tether wtedy stracił wartość mniej więcej o nawet dziesięć procent. Do dolara Bitcoin spadł do okolic dwadzieścia pięć tysięcy trzysta, natomiast na Binance było tam nawet dwadzieścia cztery tysiące pięćset. I co do tendencji, no to można tutaj wyróżnić mniej więcej taką tendencję początkową tych spadków. Mniej więcej te dołki aż dobiły do tej tendencji. Tutaj akurat mamy spowolnienie tej tendencji totalne, ale to jest akurat historia. Tutaj mamy przyspieszenie i teraz mamy totalne wypłaszczenie. Takie lekko nachylone wzrostowo. Natomiast jeśli potraktujemy to jako całość, no to można też stwierdzić, że ta tendencja tutaj teraz mniej więcej wykres przebiega na tej tendencji i powinniśmy już znowu ruszać tutaj dalej w dół, jeśli dalej trwa ten trend spadkowy. A jeśli nie ruszymy, tylko przejdziemy tutaj bokiem, no to możliwy jest trend już wzrostowy, czyli kontra do tych spadków. Bardzo ciekawe będzie, kiedy Nasdaq tutaj zareaguje mocno spadkowo na pierwszego czerwca, czyli rozpoczęcie tak zwanego Q T dwa.
zaostrzania ilościowego. To będzie po prostu bardzo ciekawe, gdzie Nasdaq może te dziesięć tysięcy, no tak, lekko przejść z obecnych jedenaście dziewięćset. Bardzo ciekawe, jak zareaguje właśnie tutaj rynek krypto. Na razie każdy wyczekuje na krypto, jak będą reagowały indeksy. To wszystko w tym nagraniu. Po prostu śledźcie Twittera, ponieważ tam wstawiane są te kryptowaluty zaraz po otwarciu pozycji. A teraz już pozdrawiam i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.